Spotkań w najbliższych, łamanie się układkiem, obdero obderowywanie podarunkami. Tradycja nakazuje pozostawienie. Nie chcę znajomego gościa, ale czy jest to już tylko element tradycji, wystroju biblijnego stołu? Czy potrafimy zatrzymać się w zgiełku, wreszcie, też też obowiązków i zakupów, dostrzec to, co ważne. Pochylić się nad tymi, którzy potrzebują pomocy i wsparcia. Na te pytania spróbuję odpowiedzieć w naszym. Duże dziecię się pojawiają i na świat Wszyscy znają tę historię i starze, i młodzi. Gdzie znajdzie swe słabości, i kto mu pomoże? Czy zamieszka w naszych domach? Do dzieciątko Boże. Ciebie list Mikołaju piszę, bo wiem, że istniejesz, lecz nie wiem, czego przyczynasz. przeczytasz. A może Ty mnie weźmiesz? Chciałabym prosić na taty o siłę, by mnie wychował i jakieś magiczne lekarstwo, po którym by już nie chorował. Święty "Szef u Bogi stający Bóg nam się narodził, mały Jezus największe dzieciny." Za zdrowie przynieść nasze życie. Gadość ta świąteczna trafi w każdy kąt. ale Wam życzenie wesołych świąt. Weź do ręki Białą upłatek, zawsze można się z nim dzielić. Życzę szczęścia całemu światu. Niech wszystkie serca się rozweselą. Samą posiłkę dziw, których oni nie słyszeli, jak żywi. Pała na wysokości, pała na wysokości, a pokój na ziemi. Pała na wysokości, pała na wysokości, a pokój na ziemi. Niech święta Bożego Narodzenia. Będą pełne radości, wytchnienia i zatrzymania od szumu dnia codziennego. Wszelkich łask, dobra i nadziei na czas Bożego Narodzenia oraz nowego 2022 roku życzą dyrekcja, nauczyciele, pracownicy obsługi i uczniowie. Wesołych świąt.